Jaki kufer pasuje do GOES-a 1000 terrox? Oryginalny od CFMoto. Zobaczcie, te same kufry, co montujemy od jakiegoś czasu do CFMoto. Oryginalne pasuje do GOES-a 1000 terrox. W końcu to też jest CFMoto. I wchodzą 3 albo 4 nawet kaski. Zobaczcie, jaki duży. Montowany na szybko z łączki, także możecie tylko pyk, pyk i chowacie do domu i nie musicie wozić taki duży kufer. Ale kufer do GOES-a 1000 terrox jest już dostępny w Polsce od dłuższego czasu.